7 września w parku na Placu Poniatowskiego w Nadarzynie odbyło się Narodowe Czytanie. W tym roku do wyboru było 8 nowel. W Nadarzynie sięgnięto po Katarynkę Bolesława Prusa. Nie było to jednak zwykłe czytanie. Uczestnicy Narodowego Czytania mogli przenieść się w czasie i poczuć klimat epoki, o co zadbali organizatorzy. Rozkoszując się twórczością Bolesława Prusa, można było poczuć klimat XIX-wiecznej Warszawy. Kataryniarz, stylowo ubrane dziewczęta, panowie w cylindrach, a do tego pyszna wata cukrowa i pączki. Wśród czytających byli między innymi wójt gminy Nadarzyn Dariusz Zwoliński,
Na ulicy Miodowej co dzień około południa można było spotkać jegomościa w pewnym wieku, który chodził z placu Krasińskich ku ulicy Senatorskiej. Latem nosił on wykwintne, ciemnogranatowe palto, popielate spodnie od pierwszorzędnego krawca, buty połyskujące jak zwierciadła i nieco wyszarzany cylinder.
Magdalena Kulisiewicz,
Jednego dnia przyniosła jej matka lalkę porcelanową, ładnie ubraną, za rubla. Dziewczynka nie wypuszczała jej z rąk.
dyrektor NOK Kamila Michalska
Nie spodziewając się niczego od świata, bo już i praktykę porzucił, mecenas całe spokojne uczucie skierował do sztuki.
czy właściciel przedsiębiorstwa usługowego Hetman Mieczysław Ciechomski.
Wieczorem stary lokaj mecenasa przyszedł z codziennym raportem.
Niezapomnianych wrażeń dostarczyła jedyna w Polsce szafa grająca, którą udostępnił pan Mieczysław Ciechomski. Uczestnicy Narodowego Czytania mogli poznać mechanizmy działania urządzenia i usłyszeć umieszczone w nim utwory. Nie da się ukryć, że szafa grająca wzbudziła ogromną ciekawość. Z bliska można było zobaczyć element historii. Do tego wspaniała lokalizacja w postaci parku oraz wygodne leżaki i krzesła sprawiły, że sobotnie popołudnie było wspaniałą ucztą kulturalną.